Cześć, jestem Asia Stawińska, psycholog w Pokój Spokój i jestem tutaj po to, aby pomóc Ci w budowaniu poczucia własnej wartości. Dzisiejsze ćwiczenie to podróż w głąb siebie i okazja do zastanowienia się nad rzeczami, nad którymi zwykle się nie zastanawiasz. To pogłębiona autorefleksja w nieco przewrotnej formie. Jesteś gotowy? To zaczynamy. Na początek znajdź swoje zdjęcie, takie, które bardzo dobrze oddaje Ciebie. Może być to zdjęcie, które będziesz miał w fizycznej formie przed sobą, może być to zdjęcie na ekranie komputera czy smartfona. To nie ma znaczenia. Następnie, kiedy masz już zdjęcie, pobierz arkusz pytań znajdujący się w opisie pod tym filmem. Twoim zadaniem jest wstawienie swojego imienia w wolne pole przy pytaniach i odpowiedzenie na nie. Ważne, abyś to robił w trzeciej osobie, tak jakbyś opisywał swojego przyjaciela albo bliską osobę. Kiedy masz wątpliwości, jak odpowiedzieć na jakieś pytanie, spójrz na swoje zdjęcie, to, które wcześniej przygotowałeś i zastanów się, jak odpowiedziałaby na nie osoba na tym zdjęciu. Trzecioosobowa narracja w tym zadaniu często daje zaskakujące efekty. Mam nadzieję, że skłoniłam Cię do pogłębionej refleksji na swój temat i że dowiedziałeś się o sobie czegoś nowego. Jeśli coś w tym zadaniu Cię zaskoczyło, daj koniecznie znać w komentarzu.